To zabrzmi, ale z racji, że ja za bardzo nie potrafię angielski, to chciałem sobie, znaczy to sobie przetłumaczyłem na Google, co to znaczy. Czekajcie, tylko nie widać. Co to znaczy? Ja już wiem, co trzeba zrobić. Jeżeli to nie jest żaden troll ani nic. Znaczy, jeżeli to w sumie nie jest... Jeżeli to jest prawda, no to wiem, co zrobić. Patrzcie. Trzeba. Pyk. Pyk. I pyk. I działa. Serio. Elo pap. Nie, nie chciałem znowu z tobą gadać. Ale wiem, że jak będę miał z tobą walczyć, oszczędzę cię. Bo jesteś fajny. Co to? Co to? Co to ma być? Przepraszam. Przepraszam, ale co to ma być? Nie wiem, co ty gadasz. Nie, ta pozycja. Ta pozycja Papyrusa. O nie, serio? Ty mam jakimś cudem? Kurde, nie, no to już zwaliłem. Nie wiem, ja to zrobię póki co tak. Nium! I... Nium! Nium! Puh. A już mi by się udało, ale pewnie, że nie. Zagadki Papyrusa to zagadki Papyrusa, co poradzisz? Bum! No i zwaliłem. Ale ja już chyba wiem, jak to zrobić. Pyk. Pyk. No nie wiem. To nie wiem. Albo to trzeba tak. Pyk, pyk. Dobra. Nium. Zium. Uff, przypadkiem to było, ale już wiem. Już przynajmniej wiem, jak to zrobić. Nium. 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 Dobra. I teraz to. Pyk. I pyk.
To było prostsze od tamtego. Znaczy, tylko z takiego powodu, że ja tam jeszcze nie rozumiałem i tu spędziłem o wiele mniej czasu niż tam, no nie? O mać. Wolicie tak czy tak? Nie, w sumie niech tak będzie, bo jak jest ciemno, to to lepiej wygląda. Znaczy, no, lepiej jakby świeci. Elo, Sansie. Dzięki za to, że mnie pochwaliłeś. Dobra, a tu coś będzie ukrytego? Nie. Hej. Co to? Puzzle. Nie wiem. Nie wiem o co nie, znaczy, ja tego jakby nie rozumiem, to mam już przekichane, wiem. Już! Dobra, nie wiem wtedy. No, pokaż mi to puzzle. Będę iść przed siebie i tyle. Te, balanga! Panie Balango! Aha, i to się jakoś tak wylosuje. O kurde! Ja bym chciał przez to tak Papa. Jakby... Ekstremalna zagadka! Ty. I co tu zrobić? Kurde, ja nie wiem, jaki na teraz puzzle mam iść, bo jak tu pójdę, to chyba będę musiał walczyć z potworami. Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Dobra, idziemy dalej. Co to? <laughs> Jak Papyrus się spyta, żeby go nie urazić. Czy to było trudne? To ja powiem, że tak. Dobra, elo! Okej. Dobra, okej. Zapis, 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 zapis. Zapisy są najlepsze. Zapisy są najlepsze. Mam level 6, to mi się podoba. Nium. Co ja zrobię?
Nie no serio, coś ty Papyrus zrobił. Co to ma niby być? Papyrus, nie niż mi życia, proszę. Ui, ui. Aha, czy jakoś ja to mam zrobić, żeby tam nie spaść? O, ciekawe. Ciekawe. Nium. Łup. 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 I łup. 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 No już tu. Nie, nie chciałem tego zrobić! Nie! Łup. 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 O kurde, to było według mnie blisko. Łup. Łup. No nie, no jak ja to mam zrobić? Kurde, już chciałem przycisnąć ten przycisk, ale to jest trudne przycisnąć nawet ten przycisk. Jakby ja to zrobiłem przypadkiem. O, czy jakoś można przycisnąć? Nie, no nie można przycisnąć tego przycisku przecież! Okej. Okej! Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Ja to zrobiłem kompletnie przypadkiem. Dobra. Nie! Nie! Jej, zagadki Papyrusa, woohoo, zagadki, jej. Pyk, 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 pyk. Tak! Jest! Pięknie. Easy. Easy, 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 easy peasy. Czemu ja miałem śnieg na głowie? Ty widzicie? Ja mam jakąś czapkę się ze śniegu na głowie. Teraz miałem pieska. What? Nie, dobra, tu, tam się będzie działo, to pierw idę sobie tu zobaczyć, co tu jest. To był jakiś snu coś. To też jest? To też jest? No, jak tu wszystko jest to samo przecież. A! Piesek! Piesek! Piesek!
Piesek. Nie no, Mercy Spare. Mogę ciebie jakoś zaoszczędzić? O, to mi się podoba. Takie ataki to ja mogę przyjmować. Co to? Gach, gach, grach, grach. O kurde. Akt. Play, zagrajmy! O kurde. Dobra, już myślałem, że fight. Fight. Wow. Czyli tu się cały czas ruszać. Okej. 42. O, ty, ale zazwyczaj to jest akurat tak, kiedy jest jakby... Akurat przy mnie to tak jakby się zamienia w niebieskie, tam zazwyczaj tak jest. Czy ja tak czasami nie miałem iść do Sansa i wracam się do Sansa, koniec tego, wracam się jednak szybko do Sansa, bo ja już nie wiem, czy ja dobrze właśnie tak idę, że tam, czy ja dobrze idę, czy źle. No i jak to był twój domek, no to ja nie wiem, jakże ty się tam mieścił, jakiej ty czarnej magii użyłeś, San? Oczy! Oczy! Coś! Cośki! Cośki latające ciośki. Ty, ja nie wiem, gdzie ja miałem iść. Ty, ja już nie wiem, ja już się pogubiłem. Nie wiem, idę tu. Aha, to są drzwi. To są drzwi. I co z tymi z grzybami, powiedzcie mi? Co mam z nimi zrobić? Mogę się nimi bawić jedynie. Może jakiś z nich nie był zapalony. To są drzwi. A ja zostałem tu miejsce. Chyba ja muszę jednak tam iść. Przez ten jakby most, bo inaczej tam chyba się nie mogę dostać. Znaczy, oczy są fajnie tutaj zrobione, to jest świetnie zrobione. Według mnie to się tak jakby trochę poruszają jak Napstabluki, co nie? Wiem, że Napstabluk był jeden, ale... Znaczy, spotkaliśmy jednego, co nie? To, że spotkaliśmy jednego, to nie znaczy, że tylko on jest. Elo, brachy. Kurde, ja już się trochę boję. Dobra, już jestem, czekajcie. Znaczy, no bo ja sobie zrobiłem takie krótkie jakby cięcie. No, dobra, tam. Fajnie, że zrobiłeś takie coś, tylko mnie zastanawia to. To. Widzicie? To. Ten pieseł. Czemuś ty takie coś zrobił? Co ci ten pies zrobił?
Mam iść szybko? Czy co mam zrobić? Co mam robić? Co mam zrobić? I co ja mam zrobić? I co ja mam zrobić? O! Dzięki, Sans! Thank you. Dzięki, ziomeczek. Jesteśmy teraz ziomkami. Welcome to Snowdin. Wee! Zapis, wee! Ust. Nic nie ma? Okej. To nie idę. Shop. Buy? Zaraz dam buy. Czaj, mam 232 gold. Okej, buy. Touch glove. Armor. O! To jest armor? To sobie kupię. Tak. Dziękuję. Sell. Co mogę sprzedać? Mogę coś sprzedać, czy nie? Mogę coś sprzedać? Nie, nie mogę. Exit. Pa! Przyjdę jeszcze kiedyś, może. Nie wiem. Use. Wow! Wow, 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 wow. Widzicie, z tego wrażenia to jest chyba takie dobre, że aż mi Nintendo spadło, wiecie? No, bo to jest kolejna jakby gra na Nintendo. Uwielbiam grać na Nintendo. Widzimy się za chwilę, bo muszę to poprawić. Dobra, już poprawiłem. Tylko nie widzicie gry, ale no niestety no. Dzień dobry, królicza pani. Mogę tam iść? Nie, nie mogę. A czemu ja nie mogę iść tam na górę? Na górę, przepraszam. Inny, inny. Z tej? Z.
Mogę iść teraz tam do góry? Nie. Mogę tu wejść? Nie. Mogę sobie tu coś zrobić? Nie. <gasps> O, jak znowu spadnie, to bardzo przepraszam, ale nie mogę nic z tym zrobić. A ja chcę jeszcze raz, bo ja już... To jest tyle do ogarnięcia, że masakra, huhu. A wiecie co, w sumie resztę tego sobie poodkrywamy w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam i no, nuara, nuara.